Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj znajdujemy się w showroomie firmy Westin w centrali w Danii. Mam niebywałą okazję zwiedzić nowy showroom, który jest dużo większy. W zeszłym roku mogliście widzieć film z showroomu, który był, nie wiem, jak jedna piąta tego. Tutaj naprawdę bardzo dużo się dzieje, mnóstwo nowych produktów, wielki basen, który właśnie się napełnia, przy którym e, będzie można testować przynęty, ale to chyba będzie mi dane pokazać Wam za rok. Natomiast dzisiaj kilka bardzo ciekawych nowości, które już od grudnia, stycznia i w kolejnych fazach sezonu będą dostępne u nas w sklepie, także zapraszam Was na spacer po showroomie. Mam nadzieję, że Wam się to wszystko spodoba. Lecimy! Pierwszą nowością, którą szczególnie docenią miłośnicy wędek firmy Westin, jest seria W dwa. Bardzo dużo pytań dostawaliśmy o to, czy będą tańsze wędki od Westina. Wiadomo, do tej pory było W trzy, W cztery, W sześć, W dziesięć i tak dalej. Wszystkie te wędki były rewelacyjne, natomiast niektórym ta bariera cenowa troszeczkę przeszkadzała. Teraz pojawia się seria W dwa, która będzie tańszą serią. Wędki będą się zaczynały już od trzystu paru złotych i będzie tutaj dostępne bardzo dużo modeli, które już znacie, takich jak legendarny już chyba Street Stick, jak Powercasty, które ja osobiście uwielbiam w wersji do osiemdziesięciu do stu trzydziestu gramów do łowienia szczupaków. Będą Power Shady w spinie, w kaście. Będzie tu bardzo dużo wędek w serii Spin, czyli takich klasyków, które będzie można fajnie zastosować przy łowieniu pstrągów, kleni albo boleni, bo jest tutaj taka wersja dwa siedemdziesiąt do trzydziestu gramów, czyli taki nasz, powiedzmy, rzeczny klasyk. Naprawdę bardzo szeroka oferta wędek, tak jak widzicie, wszystkie te modele tutaj to są wędki z serii W dwa. Nie będę się rozgadywał na temat poszczególnych modeli, ale na pewno bardzo dużo z nich znajdziecie u nas w sklepie. Lecimy dalej. Coś dla miłośników wędek z wyższej półki, czyli seria W sześć. Tutaj pojawiło się kilka nowości, między innymi bardzo lekkie wędki, jak na przykład wersja Spoon, kijek do sześciu gramów wyrzutu, delikatne wykałaczki do łowienia pstrągów, do łowienia troutarea, czy też okoni na lekko. Oprócz tego pojawiły się też wędki do łowienia troci, które u nas mogą być rewelacyjnie zastosowane jako wędki boleniowe, czyli mamy tutaj coś w okolicach trzech metrów do dwudziestu ośmiu, czy tam nawet do trzydziestu paru gramów wyrzutu, także naprawdę bardzo fajne katapulty z długimi dolnikami, dedykowane, tak jak wspomniałem, tutaj na duńskim rynku do łowienia troci z plaży. Natomiast u nas, tak jak wspomniałem, doskonale sprawdzą się przy rzecznym łowieniu. Firma Westin w mijającym sezonie wprowadziła do swojej oferty plecionki. Mieliśmy tam modele W sześć oraz W dziesięć. Spotkały się one z bardzo ciepłym przyjęciem, natomiast teraz znowu kolejny ukłon w kierunku wędkarzy, którzy chcieliby kupić coś w bardziej przystępnej cenie i tutaj mamy nową serię W trzy. Genialny kolor, coś co bardzo lubię, jaskrawa, pomarańczowa plecionka.
Ośmiosplotowa, bardzo gładka, w mega przystępnej cenie, bo tu w zależności od średnicy będzie ona kosztowała sześćdziesiąt dziewięć do osiemdziesięciu dziewięciu złotych, więc poniżej stówki, bardzo, bardzo spoko. Gładziutka, na pierwszy rzut oka naprawdę rewelacyjna. Gadałem już z chłopakami z Westina, są po testach i ta plecionka, nawet niektórzy z Westina, zdradzę wam tu jako tajemnicę, mam nadzieję, że mnie nie słyszą, powiedzieli, że jest lepsza od W sześć, którą łowili wcześniej, ale cicho, ja tego nie powiedziałem. A tu mamy sporo tańszą plecionkę, nawój sto trzydzieści pięć metrów, no i tak jak wcześniej wspomniałem, bardzo fajny kolor, moim zdaniem może być to petarda w przyszłym sezonie. Będąc przy linkach, warto wspomnieć o tym, że firma Westin wprowadza do oferty również fluorocarbon. Ciekawostka, bo będą tutaj dwie, tak jakby sztywności, będzie bardziej miękki i sztywniejszy. Bardzo fajne rozwiązanie, duża przekrojówka średnic. No nie będę się tutaj rozgadywał jakoś specjalnie na temat fluorokarbonu. Na pierwszy rzut oka wygląda on bardzo, bardzo spoko. Jest to absolutna nowość, nawet jeszcze nie mam tutaj fabrycznych opakowań, tak jak widzicie są to szpulki testowe, więc tym bardziej na temat średnic, wytrzymałości i tak dalej nie będę gadał. Oczywiście zobaczycie to wszystko u nas w sklepie. Kolejny z elementów oferty firmy Westin, który zadebiutował w zeszłym sezonie, to pudełka. Przyjęły się również bardzo, bardzo spoko, natomiast firma Westin nie zwalnia tempa i tutaj pojawiają się kolejne modele. To, co bardzo przykuło moją uwagę, to te małe, praktyczne pudełeczka, które zmieszczą się w kamizelce, w kurtce czy w jakimś małym pasie biodrowym. Mamy tutaj super szybkie otwieranie, kilka małych przegródek na małe przynęty typu robale, jakieś woblerki, obrotówki, tego typu historie lub w tym mniejszym przypadku akcesoria jak agrafki, czeburaszki czy różne e, tego typu akcesoria. Bardzo fajny jest ten patent z zamykaniem, wszystko działa super, twardy plastik, naprawdę sam osobiście na bank tych pudełek będę używał. Oprócz takiej drobnicy mamy też nowe dwa pudełka e, dedykowane przenoszeniu woblerów, czyli z takimi e, przegródkami, które, e, w których te woblery bardzo fajnie siedzą. To pudełko jest po prostu pudełkiem. Moim zdaniem bardzo dużo takich pudełek jest na rynku, natomiast ono zwraca swoją uwagę solidnością wykonania, fajnymi zapięciami. Natomiast bardzo fajnym tematem jest to pudełko. Jedno z nielicznych pudełek, jak nie jedyne, jakie widziałem, które ma przegródki w tym kierunku, więc zmieszczą nam się tu długie twitche, czy jakieś inne tego typu woblery lub kilka mniejszych. Jest to ciekawe rozwiązanie, na pewno coś innego, na pewno coś przede wszystkim bardzo, bardzo praktycznego. No i tak jak wspomniałem, solidne zapięcia, solidnie to wszystko wygląda. Też bardzo ciekawa propozycja. Sezon zimowy w pełni, mamy w ofercie Westina również nowe czapki. Moim zdaniem wyglądają genialnie, być może ja nie wyglądam w tym najlepiej, ale generalnie bardzo fajne wykonanie. Na uwagę zasługuje fakt, że wiele z tych czapek jest z domieszką wełny lub domieszką wełny merino, więc naprawdę bardzo, bardzo spoko patencik, super wzory, mi się generalnie bardzo podobają. Jeżeli szukacie czapki na zimę, na pstrągi, czy też na jakieś inne wyprawy w zimniejsze miejsca, to zdecydowanie pozycja godna uwagi.
Pozostając przy ubraniach, firma Westin bardzo mocno rozbudowuje ofertę swoich kombinezonów. Mamy już od jakiegoś czasu w ofercie kombinezony ciepłe, które świetnie sprawdzają się późną jesienią, zimą. Natomiast tutaj też kilka nowości w segmencie takich kombinezonów bardziej przejściowych, wiosna, deszczowe lato czy też jesień. Szczególnie fajnie wygląda W cztery. Mamy tutaj kurtkę, dosyć długa kurtka, fajnie się prezentująca, kieszenie na klatce piersiowej, kieszenie tutaj standardowe, do tego kaptur, który można schować w kołnierzu. Naprawdę wygląda to bardzo, bardzo fajnie. I tu ciekawostka, do tego, do kompletu można dokupić dwa rodzaje spodni, spodnie krótsze oraz takie typowe ogrodniczki z suwakiem. Moim zdaniem bardzo fajny zabieg, bo nie wszyscy lubią takie długie, z kolei niektórzy wolą, bo nie chcą mieć takich krótkich, które nie zasłaniają pleców, także tutaj firma Westin stanęła na wysokości zadania i mamy do wyboru dwa rodzaje spodni. Bardzo ciekawa propozycja dla kogoś, kto szuka odzieży na różne pory roku. Za moimi plecami cała ściana jerków Swim, ale nie o nich, bo ich nie muszę Wam przedstawiać. Te jerki każdy łowca szczupaków zna doskonale, natomiast tutaj mam do pokazania coś zupełnie nowego, czyli lekkie łowienie w firmie Westin. Coś, co do tej pory było rzadko spotykane. Były oczywiście szattizy piątki, były jakieś inne mniejsze przynęty, natomiast teraz całkowicie nowa oferta wszelkiego rodzaju robali. Coś, co na naszym rynku spisze się doskonale do łowienia pstrągów, czy też do łowienia okoni. Tego typu robactwo. Bardzo ciekawym zabiegiem jest również to, że Westin będzie miał haczyki do tego typu robali już z gotową główką. Ostre takie, że właśnie mi się wbił w palec. Już z gotową główką wolframową, więc to wszystko naprawdę super się prezentuje. Wszyscy miłośnicy łowienia ultralightowo, tak jak wspomniałem, pstrągi, okonie, klenie i tego typu tematy na pewno znajdą tutaj coś dla siebie. Pozostając przy rzecznych wędrówkach, dłubaniu pstrągów i tego typu tematach, bardzo fajny nowy gadżet, czyli taka torba, którą montujemy na pas, dodatkowo z paskiem na udo, więc to wszystko jest bardzo stabilne, nie lata nam. W torbie dwa pudełka w zestawie, jedno fajne, w którym mamy piankę, więc wszystkie tego typu robale, jakieś inne przynęty, woblery, obrotówki możemy powbijać w piankę, żeby siedziały stabilnie. Drugie bardziej standardowe z przegródkami, natomiast co fajne, dosyć głębokie, więc na przykład tematy trociowe, woblery z jakimś dłuższym sterem, czy większe wahadłówki też tutaj wejdą. Bardzo, bardzo fajny patencik. To wszystko dodatkowo okraszone doda- jakimiś tam akcesoriami, gdzie możemy wsadzić szczypce, możemy schować jakiś bidon z wodą. Generalnie bardzo fajny gadżet, zupełnie nie przeszkadzający w łowieniu. Możemy podbierać rybę, wszystko robić i cały czas mamy swoje graty pod ręką. Kolejna bardzo ciekawa nowość to wirujące ogonki Drop Bite. Mogliście już widzieć je wcześniej, bo były w zeszłym roku dostępne w wersji wolframowej, czyli bardzo mała, zwarta konstrukcja, dosyć ciężkie, jak to w przypadku wolframu bywa. Natomiast teraz pojawiły się w nowym stopie metali. Jest on pozbawiony ołowiu, więc bardzo ekologiczny.
Natomiast o zupełnie innej tak jakby strukturze niż wspomniany wcześniej wolfram. Przez co na przykład osiemnastogramowy wolframowy ma taką wielkość, a dwudziestodwugramowy, czyli niewiele cięższy z nowego stopu metali, ma taką wielkość. Zupełnie inna historia, te zdecydowanie lepsze do głębokich miejscówek, do szukania okoni gdzieś w jakichś miejscach, gdzie naprawdę musimy sięgnąć daleko i zejść głęboko, a te będą dużo lepsze do obławiania płytszych miejsc. Fajne jest to, że są właśnie dosyć duże przy takiej wadze, dzięki czemu będą również bardzo fajnymi przynętami szczupakowymi, nie tylko okoniowymi. Moim zdaniem bardzo fajny patent i na pewno pozycja godna uwagi. Zdecydowanie najciekawsza w tym sezonie nowość, i to nie chodzi o firmę Westin, tylko generalnie z segmentu rzeczy niewędkarskich. Nowa podwodna kamera Escape Cam, która waży zaledwie czterdzieści gramów, więc możemy spokojnie nią rzucać. Mamy tutaj opcję nagrywania w Full H D w trzydziestu lub sześćdziesięciu klatkach. Przy trzydziestu klatkach dwie i pół godziny, przy sześćdziesięciu klatkach dwa razy krócej, ale to i tak wystarczająco długo, żeby uwiecznić branie swojego rekordowego szczupaka. Czy to w trollingu, czy to z rzutu, czy to, uwaga, łowienie stacjonarne. Karpiarze, fiderowcy, można wrzucić taką kamerę, posadzić ją gdzieś na dnie i zobaczyć, co tam się dzieje. Dodatkowo oczywiście miłośnicy łowienia w pionie, także bardzo, bardzo dużo zastosowań. W zestawie oprócz samej kamery mamy taki specjalny statecznik, który będzie powodował, że w trakcie płynięcia ta kamera będzie szła stabilnie, nie będzie nam uciekała na boki, tak jak przynęta, którą będziemy prowadzili. Oprócz tego specjalne dociążenie, które spowoduje, że ta kamera odpowiednio głęboko opadnie. Bardzo ciekawe rozwiązanie, czyli czytniki kart S D, które od razu możemy podpiąć do telefonu. Mamy tutaj wejściówkę U S B C lub wejściówkę do iPhone'a. Dzięki temu dosłownie po wyciągnięciu kamery z wody podpinamy do telefonu, zrzucamy i od razu wszystko widzimy. Bez konieczności pojechania do domu, zrzucenia tego na komputer i tak dalej, i tak dalej. Do tego wszystkiego cały pakiet różnego rodzaju rurek termokurczliwych, szybkozłączek, które później w efekcie dają nam możliwość poprowadzenia po prostu tej kamery, przymocowania jej do linki. Wszystko wygląda genialnie. Tak jak już wspomniałem, czterdzieści gramów, dwie i pół godziny nagrywania, trzydzieści klatek na sekundę. Opcja sześćdziesięciu, to już chyba też mówiłem. Generalnie bardzo, bardzo fajne rozwiązanie dla wszystkich miłośników tego typu gadżetów i dla ludzi, którzy chcą uwiecznić te najciekawsze chwile, czyli sam moment brania wielkiej ryby pod wodą. Muszę przyznać, że ja osobiście tego się nie spodziewałem i myślę, że wielu z Was również. Firma Westin w końcu zaczęła robić kołowrotki. Zaczynają od multiplikatorów. Niestety nie pytajcie, bo nie mam żadnych przecieków, czy będą stałoszpulowce. Natomiast multiki wyglądają bardzo, bardzo ciekawie. Ja mam tutaj rozmiar trzysta, czyli maszynkę do łowienia na grubo, takimi przynętami jak chociażby Shadtiss dwadzieścia siedem czy inne tego typu tematy.
Muszę przyznać, że wszystko wygląda mega, mega fajnie, dobrze spasowany. Mamy tutaj kilka rozmiarów, bo jest pięćdziesiątka, setka, dwusetka, trzysetka, czyli praktycznie od łowienia okoni czy sandaczy na lekko, po łowienie szczupaków na grubo. Każdy znajdzie coś dla siebie. Z ciekawostek na szpuli mamy specjalny otwór, za który możemy po prostu założyć linkę i od razu zacząć ją nawijać. Nie musimy wyciągać szpuli, kombinować jakieś różne tego typu tematy, ale jak przy wyciąganiu szpuli jesteśmy, to również bardzo fajny patent, bo panel trzyma się, więc nie zgubimy go, nie wpadnie nam do wody, jeżeli chcielibyśmy ustawić sobie tutaj bloczki. Oprócz tego w wersji W sześć, i chyba od tego powinienem zacząć, że będzie dwie wersje W cztery i W sześć, mamy karbonową rączkę, cały multik jest stosunkowo lekki, nie pamiętam teraz dokładnych gramatur, natomiast to wszystko oczywiście znajdziecie w opisach produktowych na naszej stronie, bo już niebawem te multiki się pojawią. Nie wiem, co więcej dodać, naprawdę solidnie wykonany multik, natomiast wszelkiego rodzaju spostrzeżenia odnośnie pracy, odnośnie hamulca, odnośnie tych wszystkich rzeczy będę mógł oczywiście Wam powiedzieć po kilku wypadach z tym multikiem. Natomiast jeżeli o sam hamulec chodzi, coś, co wielu miłośników łowienia na casting bardzo lubi, czyli terkoteczka. Jeżeli będzie nam wielki szczupak odjeżdżał, to mamy tutaj fajną terkotkę. Nie we wszystkich multikach to jest, wręcz powiedziałbym, że w mało którym jest, a tutaj w każdym modelu to mamy, także fajny, fajny dodatek. Tak się prezentuje model W sześć. W cztery niestety nie mogę Wam pokazać, bo teraz go tutaj nie mam, natomiast już niebawem zobaczycie go u nas na sklepie. Kolejna bardzo ciekawa nowość, którą powinni docenić szczególnie miłośnicy łowienia okoni, to nowe Bullteezy. Tej przynęty nie muszę nikomu przedstawiać, występuje ona w bardzo szerokiej gamie rozmiarowej, natomiast do tej pory najmniejszy rozmiar to było dziewięć i pół centymetra, a teraz pojawia się nowość, czyli siedem i pół centymetra. Rewelacyjna przynęta na okonie. Ja łowiłem sporo okoni na te większe, ale teraz na nasze polskie realia, oczywiście z przymrużeniem oka, ten rozmiar będzie się spisywał jeszcze, jeszcze lepiej. O samej charakterystyce przynęty nie muszę nic mówić. Było o tej gumie bardzo, bardzo dużo na naszym kanale i na live'ach, i na innych filmach, więc nie będę się rozgadywał. Natomiast zdecydowanie rzecz, którą warto wziąć pod uwagę przy kompletowaniu pudełek okoniowych, czyli nowy Bullteez siedem i pół centymetra.
Jak widzieliście, firma Westin na ten rok przygotowała naprawdę sporo ciekawych nowości. Jeżeli o mnie chodzi, to już nie mogę się doczekać, żeby z niektórymi z nich ruszyć nad wodę, ale jestem ciekaw, jakie są wasze odczucia. Dajcie znać w komentarzach, która z prezentowanych nowości zrobiła na was największe wrażenie. Już niebawem kolejne odcinki z nowościami innych firm, więc nie zapomnijcie kliknąć subskrypcji i dzwoneczka, aby tego nie przegapić.